Cześć! Znajdujemy się przed szkołą podstawową imienia Armii Krajowej w Dębowej Kłodzie. Na jednej ze ścian, jak już zauważyliście, jest taki piękny mural. Te dzieło przedstawia trzech wielkich bohaterów podziemia niepodległościowego, którzy byli związani z tym terenem. Pierwszy z nich to Czesław Czapliński. Czasami jego nazwisko gdzieś w książkach, gdzieś w jakichś informacjach występuje jako Czaplicki. Pseudonim Jur, pseudonim Grom. Ja na swoim kanale, czasami nieudolnie, staram się wam przybliżyć sylwetki ludzi, którzy chociaż w jakimś niewielkim stopniu są związani z historią Sosnowicy, z Sosnowicą. Czesław Czapliński, no jego historia bez wątpienia jest związana z Sosnowicą. Wracając do Sosnowicy z Dębowej Kłody, mijam pomnik ku czci między innymi Czesława Czaplińskiego. To jest właśnie ten pomnik tam, po drugiej stronie drogi. Dlaczego w Uchninie? Bo właśnie w Uchninie mieszkał Jur. Czesław Czapliński urodził się w 1905 roku w Łodzi. Od 1925 do 1939 służył w Wojsku Polskim w Katowicach. Kiedy osiedlił się tutaj na tych terenach, kiedy zamieszkał w Uchninie, był między innymi sekretarzem gminy Dębowa Kłoda. Kiedy Niemcy napadły na Polskę, kiedy zaczęła się okupacja niemiecka, Czesław Czaplicki postanowił wstąpić do Armii Krajowej i w jej strukturach pełnił funkcję komendanta placówki Dębowa Kłoda. Kiedy Sowieci wyparli stąd Niemców i zaczęła się nowa sowiecka okupacja, Czesław Czapliński postanowił nie składać broni, postanowił walczyć dalej z kolejnym okupantem. Wstępuje do nowo powstałej organizacji Wolność i Niezawisłość. W niej również pełnił funkcję komendanta placówki Dębowa Kłoda, ale również pełnił funkcję komendanta, zastępcy komendanta rejonu Dębowa Kłoda w obwodzie Win Włodawa. W 1947 roku, na samym początku, w styczniu, kiedy to resort, <clears throat> kiedy to bezpieka zorganizowała takie polowanie na żołnierzy podziemia, wtedy to KBW metodycznie przeszukiwało ten teren właśnie w poszukiwaniu polskich patriotów. Przeszukiwali lasy, zabudowania, po to, żeby wyłapać jak najwięcej ludzi.
Przed wyborami, żeby zastraszyć ludność przed wyborami. Po wyborach mieli ogłosić amnestię, w której to ci, co nie dali się złapać w styczniu, mogli się później ujawnić. No, wiele <clears throat> żołnierzy z tej amnestii skorzystało, ale Czesław Czapliński, Jur, no właśnie w styczniu, w trakcie tej akcji KBW został aresztowany. To było 9 stycznia 1947 roku. Został przewieziony do Ostrowa Lubelskiego. Tam był, jak mówili żołnierze, był bardzo ciężko przesłuchiwany. Ciężko, to znaczy był torturowany, był bity, był katowany. I po takim krótkim, ale burzliwym, ciężkim przesłuchaniu, ciężkim śledztwie został przewieziony do Sosnowicy. Tutaj. Tu za moimi plecami, przy rynku, w tych budynkach, 17 stycznia 1947 roku miał swoją sesję wyjazdową sąd, Wojskowy Sąd Rejonowy w Lublinie, i ten sąd na tej wyjazdowej sesji, właśnie tutaj w Sosnowicy, 17 stycznia 1947 roku skazał Czesława Czaplińskiego na karę śmierci. Wyrok natychmiast wykonano. Właśnie tutaj, na rynku, za moimi plecami, na rynku w Sosnowicy. Mimo tego, że dla Czaplińskiego przysługiwało prawo do napisania prośby do wyższych instancji władz o ułaskawienie. No, to w ogóle nie było brane pod uwagę. Wyrok został natychmiast wykonany. Mało tego, to ciało nie zostało od razu złożone do grobu, nie zostało wydane rodzinie, tylko, przepraszam za wyrażenie, ubecy wyrzucili ciało tego wielkiego bohatera do lasu. Po jakimś czasie ciało Czesława Czaplińskiego znalazła jego rodzina, znalazła jego żona i wówczas mogła go pochować na cmentarzu w Parczewie. Taka to oto historia, tragiczna historia wielkiego bohatera, wielkiego Polaka, wielkiego patrioty. Pozdrawiam.